To nagranie zostało zamieszczone przez jednego z użytkowników Reddita. Mieszka sam, odkąd przeprowadził się do nowego domu, doświadczył wielokrotnie paranormalnych wydarzeń, które starał się ignorować. A to jego krótki opis całej sytuacji. Kiedy mocno spałem, ta ciemna i przezroczysta postać przeszła przez mój korytarz do mojej sypialni, a następnie wyszła, aby szukać mnie w drugiej, w której spałem tej nocy. I jest jeszcze jedno, a mianowicie ten komentarz, tak żebyś wiedział, bo zadajesz pytanie. Czy coś jeszcze wydarzyło się, kiedy rozmawiałem o tym cieniu przez telefon? Dwa incydenty od tego filmu. W obu przypadkach wygrałem siniakiem tylko na lewym nadgarstku. Od tego czasu zabraniam komukolwiek omawiania tego w moim domu i przez telefon. Niewidzialna siła, która nie chce, aby o niej mówić, brzmi to przerażająco, szczególnie gdy jest w stanie wyrządzić nam krzywdę. Jednak, czy ta historia jest prawdziwa? Wybór należy do was. Autorzy kanału Urbex Castronautica w poszukiwaniu paranormalnych zdarzeń wybrali się na cmentarz w mieście La Plata w Argentynie, który powstał w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku i jest miejscem pochówku wielu znanych osobistości. A to, co udało im się zarejestrować, przerosło ich oczekiwania. Niestety nie dotarłem do źródła kolejnego nagrania. Jedyne, czego dowiedziałem się na ten temat, to, że tym Ghost Hunterom udało się skontaktować z duchem pewnej osoby, która odeszła dwa lata wcześniej na uniwersytecie w mieście Baltimore.
Thank you.
Thank you.
Go ahead and ask.
Eddie.
Eddie.
It's
Is Eddie your name? E D D I E, not any, correct?
No, E D D Y.
Oh, well, either way, close enough.
Is Eddie your name?
Did it?
Hose.
oh, that was a good one. Look at that, Eddie.
Yeah, that's a bright reply. So your name is Eddie. All right, can you turn the light off, please? He's between eighteen and thirty. His name is Eddie.
Okay, turn the light off. Little.
It could be Eddie Little. Is Little your last name?
Eddie Little? Little Eddie?
Little Eddie could be a nickname, but didn't reply yes. So Little is not your last name, correct?
Okay.
Or again, just in case, is Little your last name? That's kind of inconclusive. Can you please help me a little more, please? Is Little your last name? Probably not, because we haven't gotten a reply.
No.
Can you touch one of us?
Is that a yes? You can touch one of us? Can you turn the light off, please?
Turn the light out. Turn the light off.
Yeah, can you please turn, turn just a little more?
Keep going. Cutting.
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 C U T T I N G?
Yep. Car. Cutting car.
Well, probably not cutting a car, but can you please turn the light out? I guess we can safely assume Eddie has a car.
Maybe he died from cutting a car.
Well, let me ask this.
Or
Can you turn the light off, please? I do have a question here. See if I can answer. Was there a car crash involved?
Recent.
Użytkownik Santosh Das na swoim profilu udostępnił nagranie, które przedstawia człowieka zachowującego się jak dzikie zwierzę. Być może jest to wścieklizna, jednak nigdy nie widziałem, aby człowiek zachowywał się w ten sposób.
जय हनुमान ज्ञान सागर। भगै छी अहाँ कतौ अहिर आउनु अस्थिर धरू तऽ एकरा हम अभिये देखा दै छी हम। अस्थिर अस्थिर।
जय हनुमान ज्ञान गुण सागर।
जय हनुमान ज्ञान गुण सागर।
जय गोविंद बाबा, जय हो गोविंद बाबा, जय हो गोविंद बाबा,
ए जय कल्याण शरण जय कल्याण शरण जय कल्याण शरण जय जय कल्याण सागर जय।
जय हो गोविंद बाबा।
Kolejnym, co przychodzi na myśl, jest opętanie. W pewnym momencie wydaje on bardzo charakterystyczny demoniczny dźwięk, a gdy chowa się w cieniu, jego oczy nadal świecą.
हेलो।
ए साले,
हाँ भागु न हेर भगी छी केला।
हमरा हमरा डर लगे।
भागु न हेर
हमरा हमरा डर लगे।
भगी छी केला।
A wy co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzu. Skoro jesteśmy już w temacie demonicznych opętań, to kolejne nagranie też pochodzi z Indii i wydaje się być tego idealnym przykładem.
Jej ciało w pewnym momencie wygląda na całkowicie bezwładne i jest unoszone tak, jakby nie dotyczyły go żadne prawa fizyki. Czy to nagranie jest prawdziwe, czy fałszywe? Ocencie sami. W dzisiejszym odcinku to już wszystko, a ja zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału i przejścia na mroczną stronę.